Między 21 a 26 tygodniem ciąży kobieta powinna zostać poinformowana o możliwości rozpoczęcia edukacji przedporodowej i powinna zostać pokierowana do położnej podstawowej opieki zdrowotnej. W tym czasie też na wizycie lekarskiej zostanie zalecone wykonanie kolejnych badań diagnostycznych, czyli przede wszystkim morfologii i badania ogólnego moczu oraz badania poziomu glukozy. Jest to tak zwany test obciążenia glukozą, który polega na wypiciu 75 g glukozy i zbadaniu poziomu cukru po jej wypiciu po godzinie oraz po 2 godzinach. To badanie jest bardzo ważne, należy przyjść na nie na czczo, czyli nie spożywać żadnych pokarmów i napoi przez ostatnie 6-8 godzin przed pobraniem badania, a przez poprzednie dni stosować zwykły tryb życia. Od 24 tygodnia ciąży, także na każdej wizycie, kontrolnie będzie oceniana czynność serca dziecka. Około 24 tygodnia ciąży można rozpocząć przygotowania do porodu. Warto wybrać sobie szkołę rodzenia, warto skontaktować się z położną podstawowej opieki zdrowotnej, aby odpowiednio przygotować się do tego wydarzenia. Między 27 a 32 tygodniem ciąży na standardowej wizycie, oprócz badania przedmiotowego i podmiotowego, oceny ryzyka ciążowego, oceny poziomu ciśnienia tętniczego krwi i przyrostów masy ciała, zostaną zlecone kontrolne badania diagnostyczne. Do tych badań należy, tak jak we wcześniejszych etapach ciąży, mocz i morfologia, a także w przypadku kobiet RH ujemnych zostanie zalecone wykonanie kontroli czynnika RH i występowania w związku z tym przeciwciał, a także zakwalifikowanie kobiety do ewentualnego podania immunoglobuliny anty-D.